Witamy Państwa w najnowszej serii naszej. Będziemy testować różne rzeczy, od rzeczy z AliExpress i różnych dziwnych sklepów po...
Również temu, jak i Shein.
Tak, tu Raves i Zenek przed Państwem, także zobaczymy, co dzisiaj przetestujemy.
Albo Shein.
Już mamy okularki.
Niektórzy mają y, typu Iron Man, Tony Stark, najnowsza moda z ostatniego filmu chyba Endgame. Za całe prawdopodobnie osiem ziko. Chcesz wyglądać jak Tony Stark? Już wyglądasz jak Tony Stark.
No to dobra, przechodzimy do testowania dalszych produktów. Wylosuj może coś z naszej, z naszej bazy tutaj, który Ci się spodoba najbardziej.
Dobra, tym, dym, dym, dym. Czyli tak, ja wybieram twój, a ty później wybierasz mój, tak?
Możemy tak zrobić.
Dobra, czyli jedziemy...
Możemy tak zrobić.
Hmm. Chociaż mogliśmy sobie zrobić... To się wytnie. To mogliśmy sobie zrobić, wiesz, zbliżenie na to. No to wybieram... Hmm. Bardzo intrygujący jest produkt dla odważnych. Czyżby taki stojaczek?
Tak, to niestety nie jest to, co myślisz. To zwykły stojaczek.
O, o, teraz, teraz widzę.
Za dwie dychy z temu. Można sobie zobaczyć, jak on wygląda.
Ale mam nadzieję, że on jest kompletny.
Tak, jest kompletny, ale brakuje jednej rzeczy. <laughs> Tak, nagramy tutaj przebitkę, jak to wygląda.
Nie przyszło.
Taki, proszę Państwa, trójnóg. Czy przyszło? Przyszło, ale zobaczymy sobie to właśnie. Muszę iść po tą jedną część tutaj. Czyli... Kurwa, gdzie to jest? Z tego, co widziałem, to u nas kosztują gdzieś po osiem dych. Tutaj są po dwie dyszki. Na temu. Wszystko podlinkujemy. I proszę Państwa, tutaj oto tak się...
Żeby ci się nie wyłączył.
Kurwa, mi się już wyłącza, stary, nie?
No bo tu masz ściśnięty na włącznik.
A. <laughs> No. To tak, i znowu mi się włącza, nie?
Wiesz, lata praktyki nagrywania filmików, nie?
Dobra. Wkręcamy. Werble. Aha, bo to można... Tak, tutaj sobie to można wyciągnąć w ogóle.
No.
Tak. Jak macie śrubokręt, <laughs> to śrubą wkręcić, ale my nie potrzebujemy. I mamy tutaj mobilny, mobilny statyw.
My jesteśmy specami, my się na tym znamy.
No i zajebiście tutaj nagrywa.
Jest dobre.
Teraz y, damy przebitkę z tego.
Czyli można tym statywem wywijać na każdą stronę.
Tak, można wywijać na każdą stronę, można go sobie podwiesić gdzieś.
Tak zwany sprzęt dla odważnych.
Tak, dokładnie. Sprzęt dla odważnych. Proszę bardzo, tutaj piękny od razu pierwszy produkt. Powiem Ci, <laughs> wybrałeś mocny produkt na początek. Bardzo intrygujący, super interesujący. Proszę zobaczyć bliżej do kamery. Taki tutaj oto. Można, wiadomo, go użyć na różne inne sposoby, bo ma tutaj takie wypustki. Ale no nie był jeszcze testowany. Bo
Czyli można powiedzieć, że ten produkt może być nawet dla trojga.
<laughs> można powiedzieć, że taki będzie to trójząb. <laughs> Dobra.
Okej.
On idzie w odstawkę, testujemy następny produkt.
Czyli teraz twoja kolej.
Co tu mamy ciekawego? Sprawdźmy, sprawdźmy coś grubego na początek. Proszę Państwa, tutaj już nie będziemy owijać w bawełnę, jest to kawał sprzętu. Sam sobie powiem Ci szczerze, takie chciałem kupić.
Yy, powiem Ci, że trafiłem na dosyć dobrą promocję, bo na AliExpress dla nowych członków był za wtedy, co przeglądałem, za sto złotych. To jest yy, konsolka retro, yy, z tego co pamiętam, R trzydzieści sześć S.
To jest Anbernic czy coś takiego?
Yy, znaczy w sensie Anbernic.
No tak, taka firma chyba, Anbernic. Czy nie?
Oj, powiem Ci, że nie wiem, to jest super chińska konsolka, nie?
Aha, a w jakiej cenie mniej więcej?
Yy, około stu złotych.
Ty, to tania, ten Anbernic to chyba kosztuje trzysta.
Ym, no, powiem Ci, że bardzo fajny sprzęt, już go włączam. Prawdopodobnie z tej strony tak jest. I cyk, jedziemy. Ma bardzo fajne gajgi.
Kurwa, ale, ale gra <laughs> od razu na początku mocny temat.
No, jebie basem jak w rybnym, nie? Powiem Ci, że nie miałem jeszcze dużo czasu na przetestowanie tego, ale yy, co mogę powiedzieć o tej konsolce? Już przyciszam dźwięk.
Kurwa, no napierdala.
Yy, ta konsoleczka ma praktycznie wszystko. Każdy retromaniak musi ją mieć, według mnie ma bardzo fajne analogi z Nintendo Switcha.
Ale że za stówkę, to powiem Ci, mnie zaskoczyłeś, stary.
No, powiem Ci, że jest dosyć sztos, yy, sztos, nie konsolka. Głównie wziąłem dlatego, żeby sobie grać w gry z PlayStation jeden, ponieważ posiada tutaj, jak zauważą Państwo, jak się to fachowo nazywa, bumpery, triggery?
Nagramy. Tak, bumpery chyba to są, no. Albo triggery, <laughs> też mogą być.
No, mo- mogą być. I tutaj mamy
Nie, to są triggery. Bumpery to są takie...
triggery, triggery. Jak praktycznie w padzie na PlayStation, nie? Tutaj mamy na przykład P C Engine, gdzie możemy grać różne pewnie gry z P C ta.
Proszę bardzo.
Co interesuje ludzi, czyli pewnie gry Sony albo Nintendo. Dokładnie, więc ta konsolka mi się wydaje, że będzie dla Was.
A pokaż mi na sekundkę, daj mi sobie coś zagrać.
Trzymaj, pomacaj sobie, ja cię tutaj...
Ty, Doom jest zajebiście, stary.
No to włączaj.
Ty, no powiem ci szczerze, że to jest zajebisty temat, nie?
Ale te analogi, nie? Te analogi fajnie śmigają, jeszcze z tyłu czujesz właśnie triggery.
No. Czekaj, no tak, o.
Tutaj można przegłośnić.
I długo trzyma na baterii?
Mm, do pięciu godzin.
Nie no, powiem ci, to jest wyjebane.
Jeszcze jej nie ładowałem.
Ja to kumplowi stary kupię na urodziny.
No i jedziemy. Jak początkowe wrażenia? Są jakieś spadki klatek?
Nie, nie, powiem ci, zajebiście to wygląda. No jednak Chińczycy potrafią zrobić konkretną tutaj rzecz.
No nie, żebym miał mało konsol w domu, bo mam praktycznie wszystkie.
Dobra.
Ale no sprzęt jest spoko, nie?
Zajebista sprawa.
Może jeszcze w...
Zajebista sprawa.
zalecają właśnie kupić swoją kartę yy, pamięci i przekopywać bezpośrednio te wszystkie pliki, co są systemowe, bo ona lubi podobno padać. Ja już to zrobiłem na samym początku.
Tak, ale musiałeś sobie kupić kartę S D, tak? Czy coś takiego?
Yy, tak, micro S D, tutaj mamy wejście jeden slot na kartę S D i też drugi.
Aha.
Ale jeszcze, tak jak mówię, za mało miałem czasu, żeby się z nią obyć. Prawdopodobnie jak będę miał więcej, możemy zrobić taki głębszy temat na tej konsoli.
Tak, możemy zrobić dogłębny teścik konsolowy. Przechodzimy dalej, zobaczymy, co będzie.
No dobra, czyli tak, to odkładane, gdzie dajemy?
Tak, a możemy tutaj dawać na tą dolną półeczkę na przykład.
Dobra. To mi się wydaje, że dobrym gadżetem z AliExpress jest ten super kaktus.
Oczywiście, oczywiście kaktus mocy, popularny jakiś czas temu. Nie wiem, kiedy to było popularne, dwa lata temu?
Mm.
Trzy lata?
Mm.
Kurczę, no.
Jakoś tak.
Yy, czy gra nieśmiertelną piosenkę o problemach porannych i egzystencjonalnych? I drugi raz trzeba nacisnąć i jest.
Tylko jedno w głowie mam, w końcu pięć gram, Uuu. odlecieć sam w krainę zapomnienia. Czyli fani Cypisa będą zadowoleni.
Jak najbardziej, ale jedna rzecz jest tutaj rozcza...
Y
A nie, działa.
działa.
Tak, bo on tutaj ma drugą taką funkcję i powtarza głos. Tylko nie wiem, czemu nie powtarza teraz. Halo? Tak, trzeba mu głośniej powiedzieć. Może to być nawet czasami yy, straszne, jak jesteś, wiesz, tutaj sam i jest to włączone i nagle się chłop odezwie. Ale...
Czekaj, czekaj, mogę spróbować coś zdziałać z tym super kaktusem?
Tak. Ale nie wiem, jak się go teraz wyłącza. Aha, bo tu się wyłącza, okej.
Tam prawdopodobnie masz jakieś tryby.
Dobra, tu się włącza, tu się wyłącza. A. No, proszę bardzo. A tu są piosenki.
Czyli na karaoke idealny gadżet.
Tak. Mamy...
Jeśli potrzebujesz kompana do karaoke.
Tak, akurat jest to szczęście, że piosenka Cypisa jest druga, bo tutaj jest dużo piosenek i one lecą od początku, wiesz, jak ja go wyłączę i włączę, to trzeba będzie po prostu znowu lecieć, po kolei klikać. Tak jakby tam była, nie wiem, setna, to byśmy musieli sto razy kliknąć. A że jest druga, to...
Chyba to było bardziej sprecyzowane na polski rynek, ten gadżet.
No właśnie nie wiem, nie wiem, bo to jest podobno przypadek, nie mam pojęcia. Jak było, jeden jest duży minus tej zabawki, że jest tylko refren i to chyba nie cały. Jest niby spoko, ale fajnie by było, jakby była cała ta piosenka.
Mhm. Czyżby Cypi, Cypi maczał w tym palce?
O prawa autorskie? Może, ale nie sądzę.
Może.
Brzmieć konsolę, gdzie <laughs> są wszystkie gry na świecie. Nie, nie sądzę, żeby to akurat Cypisa posuwali.
Mi się wydaje, że pełna licencja była na tych konsolach.
Możesz sobie sprawdzić tutaj tego wariata.
Yy, dobra, czyli każde słowo, jakie powiem, ten kaktus wypowie.
Tak jest.
Albo zdanie. No to uwaga, teraz będzie wersja hard. A. Chuj, nie działa. <laughs>
A to musisz go włączyć.
Oh no, falstart, nie.
Musisz dać on.
Dobra.
Dobra.
Yy, Okej, czyli wersja hardkorowa i jedziemy. A. <laughs> Zajebiste, nie? Polecam dla y, zwyroli.
No. Konkretny temat. Kaktus, proszę zobaczyć tutaj, jaki jest uśmiechnięty. Pokażemy go. Jaki piękny kaktusik. Uśmiechnięty. Piękny, piękny.
Uśmiechnięty kaktus.
Wszystko jest tutaj z nim w porządku. Nie ma się czego wstydzić.
I co najlepsze, nie kuje.
Tak, w oczy. I teraz wybieramy kolejny gadżet. To jest ciekawe. Proszę Państwa.
Niewiele trzeba, żeby zostać superbohaterem.
Tak, widzę, że tutaj też ma jakiś ciekawy, jakiś ciekawy mechanizm.
Tak, akurat to jest wersja ta najtańsza, za trzydzieści parę złotych.
I on mruży oczy sobie.
Tak, ale to musi, jeśli to założysz tą maskę, to musisz yy, brodą tak jakby.
Aha, daj się na dół, żeby on sobie...
Tak. Yy, ogólnie jak skakałem, w, robiłem w tym salto, da się.
Tak, to pokażemy też.
Yy, bardziej sobie rozepnij, jak coś to ci pomogę, mogę ci zapiąć jak coś.
<laughs> Dobra.
Chłe, chłe. Czekaj, czekaj, czekaj.
Kurwa, to jest dla mnie za małe.
Co ty gadasz? A teraz?
No. Ale nie mam to pod brodą, nie?
Czekaj. Yy, czekaj, zdejmij na chwilę. Bo tu mamy jeszcze regulację.
Tu mamy trzy poziomy brody.
Aha. No to tak, to ja... A to jest... A nie, dobra.
Jest chyba na najwyżej. O, tu mamy jeszcze jedną. I tu mamy jeszcze jedną.
Aha, ale to już się...
To już prawie zapada się.
Ale dobra, spra sprawdzimy jak działa.
Dobra, już tiarawę zuzbrajamy.
To ja mam stary jakiś duży łeb.
No, jak sklep. Albo...
O, teraz jest dla mnie git.
Teraz do ciebie git. Czekaj. Tutaj dopniemy. Może nie pęknie.
Kurwa, faktycznie mam duży łeb.
Dobra. I teraz się możesz poczuć jak Miles Morales.
Ale coś mi się chujowo mrużą oczy.
Yy, no, bo wtedy masz mniejszy zasięg pod brodę. Czyli...
Może pokaż ty jako ekspert.
Dobra, to czekaj, rozepnę cię. Spoko.
Zawsze jakieś kobiety proszę, żeby je zapiąć.
Powi...
<laughs>
To po, w taki, może na takich nagrywkach powinniśmy mieć własną tą ubieraczkę, tak jak wo...
Hostessę.
hostessę, <laughs> tak jak wojewódzki ma tą, nosi wodę.
Żeby wo... Nosi wodę.
Pewnie się ludzie później będą pytali, co mi się stało w nadgarstek, nie?
Tak.
Polecam sporty walki.
Myślałem, że to efekt czego innego.
Tasowania? Kart?
Nie, z tym Niemcem, co tam gadali. <laughs>
A, nie, nie. Czekaj. Weź mnie zapnij.
Kurwa.
Bez kontekstu. Tutaj musisz zbę... No i okej. I tutaj wtedy wsadzamy sobie tu pod koszulkę. Chyba że macie do tego rasza, to lepiej to siądzie.
No, u ciebie się mrużą te oczy. Ale musisz się szczęką widzę, widzę naruszać, żeby ci się to jakoś konkretnie zmrużyło.
No, muszę pracować brodą. No, powiedzmy, że praktyka będzie czyniła mistrza. Yy, ogólnie gadżet spoko, pewnie to dobrze wygląda. Widoczność
A jaka cena?
yy, trzydzieści parę złotych na Ali. Jest tanio, jest dobrze, jest dobrze.
Tak. A czemu ta maska jest w ogóle czarna, a nie czerwona?
Yy, czy, yy, powiedzmy, że to jest, yy, jest kilka Spider-Manów.
Z czarną nicią.
Akurat wybrałem maskę Milesa Moralesa, takiego czarnego Spider-Mana.
Czarnego, spider... Czarnego Spidermana. Tak jest. Przechodząc tym płynnie czarnym Spidermanem, idziemy do następnego produktu. A którym będzie...
No to ja się rozbieram.
Tak, ty wybierasz teraz.
Jeśli ktoś jest tam fanem Star Warsów bądź Duny...
<laughs> To jest bieda wersja, mały sztylecik miecza świetlnego. A tak naprawdę to jest lampka L E D, którą y, zamówiliśmy do nagrywania. Co mogę powiedzieć? Była tania, to jest jej na pewno zaleta, bo kosztowała około pięćdziesiąt złotych. Tutaj widzicie, ma różne kolory. Można sobie tutaj zmieniać w barwach R G B.
Dobrze, nie L G B T.
<laughs> Może. Są to wszystkie te kolory tęczy. Jakieś są tu tryby, których nie testowałem. To nie wiem, to jest jakieś zachmurzenie? Co to?
Czyli możesz sprowadzać tą lampką samoloty.
Aha, nie, nie, tutaj mamy różne jakby te barwy yy, światła, zachmurzenie, światło słoneczne, nie wiem. Czy wyglądamy, jakby świeciło słońce? Tu powinniśmy wyglądać, jakbyśmy byli...
Uuu, już się czuję bardziej spalony, nie?
Nie wiem, kurde, domek tutaj jest.
<laughs> Na dworze.
<laughs> Domek na dworze. Tu chmurki. No nie, no to, a to chyba jakaś L E D żarówka. To zwykła żarówka.
A może włącz program yy, taki, żeby leciały wszystkie kolory. Nawet rozdzielczość można tu ustawić w dziewięć K, nie?
To jest jakiś tryb chyba dla zakochanych, pulsujący. <laughs> Nie wiem.
Love, Love Island, nie?
Czyli są tutaj różne tryby. Tort, szampan, palma, błyskawica.
Yy. Nie polecam dla osób z epilepsją.
O, tutaj można nieźle kogoś sobie wystraszyć, jak jedziecie za nim samochodem i mu, i mu pokazać pałę.
F B I.
<laughs>
Ktoś by się pewnie zdziwił.
To tryb lasu. Nie wiem czemu lasu.
Aż czuję tą choinkę.
No i myślę, że sobie ją już od razu możemy tutaj ustawić z tyłu, żeby nam robiła fajne tło.
Czyli teraz jesteś tym, yy, Keno, yy, Obi-Wan Kenobi, bo on miał chyba zielony miecz.
Tak. Tak, dokładnie. Minusem tej lampki jest to, że ona dość słabo trzyma. Ona tam chyba godzinkę trzymała na tej baterii. No ale jest bardzo lekka, nie? Tak jak od razu ją dostałem do rąk, to mówię, kurde, co ona taka lekka, ona ma baterię w ogóle. Ale przy okazji, jak jesteśmy przy lampach, żeby nie testować, to jest taka sama lampa, tylko ta nie kosztowała pięć dych, ja ją kupiłem za stówkę i ma te same tryby, też ma tutaj opcje różnych, yy, różnych presetów, ma tutaj różne barwy R G B i też sobie ją tutaj od razu użyjemy.
To już zdążyłeś rozładować?
Yy, tak, tak, tak.
Ten nowy nabytek? Ile yy, na baterii trzyma?
No tak wydawało mi się, że z godziny, ale tutaj nagrywaliśmy na niej podcast taki, więc może, może dłużej. No zobaczymy teraz.
O, zdradzasz mnie?
<laughs> Nagrywamy podczas dzierania, nie? Nagrywaliśmy podcast. To nie wiem, czy pewnie oglądałeś coś tam, albo widziałeś.
A, tak, tak, tak. Widziałem, lajkowałem i pamiętajcie, lajkujcie, obserwujcie.
Dawajcie łapkę w górę i dzwoneczek, lajkujcie, klikajcie.
No.
<laughs> No to dobra, no to lecimy dalej. To jest dość ciekawą rzeczą.
Właśnie potrzebowałbym tego powerbanka na chwilę.
Dobra. A jakiegoś kabla potrzebujesz?
Yy, kabelek mam swój. Powiem wam, całe osiem złotych pod telewizor robi robotę. I jest. Dobra, na razie widzę, że działa. Yy, to jest taki tryb, że jest podłączone. Już przerzucam go na tryb gadania i tak nam właśnie to zasuwa. Taki retro, nie retro gadżecik. Jeśli coś mówicie, albo jak
O, no, fajnie to wygląda. Pokażmy widzom. To jak będziecie coś mówić, to się będzie pojawiał, ale się teraz nie pojawia, coś się zjebało.
co, coś, coś poszło nie tak, nie?
Może kabel się ruszył.
Yy, prawdopodobnie tak już włączam do tego normalnego trybu. Yy, nie wiem, jak macie może yy, późniejszą randkę.
Pokaż bliżej tu. Tu, tu, tutaj bardziej. No.
No i teraz będziemy mówić, nie? I to ma też właśnie różne tryby, których też nie odkryłem do końca, ale zaraz zobaczymy. Jest to tryb właśnie zmiany koloru, bo to też niby jest R G B.
Aha. Czyli teraz tęczowe są.
Tak jest. Hmm, tęczowe. Yy, dalej. I tutaj mamy róż, różne właśnie takie barwy.
No.
No i w sumie właśnie po...
O, teraz patriotyczny stary, kurwa, jedziemy z tym na Marsz Niepodległości, z taką barwą, nie?
patriotyczne, nie? I z dobrym mikrofonem, raczej z tym z dobrym głośniu, głośnikiem i, i, i byłoby.
Tak. I patriotycznie rotę puszczamy.
No, oczywiście, że tak.
Czyli tutaj są kolorki yy, i to głównie reaguje na dźwięk. To jest funkcja tego.
Tak, i na przykład to jest dobre w nocy, jak yy, nie wiem, śpicie sobie, macie to.
Jak chrapiecie. <laughs> Albo na imprezę, tylko tak kupić takich chyba z pięćdziesiąt w, w całym domu rozmieścić.
Yy, a... I jest dobre. No, no.
Albo w kiblu ukryć, wiesz, ktoś idzie i nagle <laughs> się kibel rozświetla.
A powiem Ci, że w, u mnie w kibelku mam dosyć fajny gadżecik. Yy, przyniosę go i go kupiłem w Action. Tu jest jeszcze kolejny tryb. Różne kolorki na jęzorki.
Czyli dajesz sobie koło głośniczka, puszczasz muzyczkę, zapraszasz panienki i nie musisz już nic robić, nic gadać, <laughs> pokazujesz tylko to i...
Każdy kto co lubi. Yy, dokładnie. Można, można. No, w razie czego później akcja klaskanie. Czyżby to działało?
No, idealnie.
Owacje na stojąco.
<laughs> Będzie idealne, stary.
Idealne na randki w domu, nie? Dobra, to już można odłączyć.
Tak, odłączamy powerbanka, dajemy z boku, żeby tutaj nie zawadzał.
O, odkładamy. W sumie ile już mamy? Czekaj.
No mamy kilka.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Mamy już kilka przedmiotów przetestowanych.
No i git. Aha, i później będzie pięć.
Tak.
Chyba dzisiaj pięć zrobimy. Mi się wydaje.
Tak. No, a zróbmy więcej, no. Jest już kilka.
Będą szoty.
Tak. Zróbmy więcej przedmiotów. To dla widzów. Może dwa odcinki z tego nagramy.
Dobra. Czyli teraz y, ja wybieram. Dym, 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 dym. Ty, to jest portfel? Czyżby tam były jakieś shurikeny gwiazdki ninja?
To jest, proszę Państwa, za dziesięć złotych. Można powiedzieć, że etui na różne trzy przedmioty. Ja akurat y, trzymam w nim filtry do aparatu, które wyglądają mniej więcej tak.
Do tego aparatu to ci się nieraz nie chciało zmieniać filtrów, jak już żeśmy nagrywali.
Tak, dokładnie. Będzie widać, zobacz, widać nas i nie widać.
No i nie widać. Czyli dobre dla osób, które mieszkają z rodzicami takie yy,
Czyli to jest... Tak, albo dla tych, co nagrywają <laughs> w słoneczny dzień.
mają.
I przy okazji pokażemy super ekstra chiński gadżet. Ostatni, nie, przedostatni, bo jeszcze mam coś zajebistego. Pokażę jeszcze tą ściereczkę. To płynnie połączymy to z tym gadżetem. Ściereczka kosztowała pięć złotych i były dwie szare ściereczki.
O, widzę wysokiej jakości mikrofibra.
Tak, właśnie to nie jest mikrofibra, tylko to jest taka jakby skóra. Zobacz. Znaczy to nie, nie pachnie jak skóra?
Ej, no, taka jakby...
Nie, to jest jakiś, jakiś chiński wynalazek w ogóle to jest, nie?
Jak po spawaniu. Jakby tam jakiś spawacz go namaścił swoim zapachem.
No i służy to do mycia różnych takich ekranów, szkiełek w obiektywach. Idealnie czysty prawie. Dobra, a jeszcze pokażę jeden gadżet, mój ostatni. Będzie to oto yy, kolejny chiński wynalazek, czyli to w ogóle kosztowało trzy złote. Jest to taśma dwustronna, która w sumie nie jest taśmą, tylko jakimś dziwnym takim... Podasz mi nożyczki?
Oczywiście, że tak.
Tutaj są. Tu, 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 tu.
Z pierwszej?
Nie, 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 z boku.
Z boku aso.
Tak. Jest to specyficzny rodzaj taśmy. Taśma, która nie jest do końca taśmą. Zobacz sobie, co to jest. I to w ogóle było za trzy złote. Ja taką kupowałem, też mówiłem, za pięć dych i stary, ja nie wiem, czy my to odlepimy, nie?
Pokaż. Tutaj z tej strony pyk.
Tak, to jest taka jakby żelatyna. I jedyny problem jest oderwać ten... O, jest, dobra.
Czyli co, jak już przykle...
Odrywamy ten plastik. I tutaj zobaczcie, widzowie. Kurwa, żebym to oderwał później. Trzyma mocno. A, <laughs> już ledwo oderwałem, tak.
Poszło.
Ale powiem szczerze, że naprawdę polecam. Zobaczcie.
To się klei jak klej.
Tak, właśnie, właśnie nie wiem, czy to się klei, czy to jest jakieś takie... Bo to się tak jakby nie klei, to jakby swoją strukturą się klei, nie? Wiesz, o co chodzi?
Czyli jak Spider-Man.
Że ja nie wiem, czy to ma klej, czy to struktura właśnie tego nie jest yy, klejąca. W ogóle ten, yy, ten obraz na to przykleiłem, nie? I się zajebiście trzyma. Przykleja na taką zwykłą y, taśmę, znaczy zwykłą, no taką dobrą z obi i się nie chciał przykleić, a na to...
Tom z Tesli?
Tak, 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 Tesla, Tesla, jakoś tak.
No, nie test.
Tak, a to zobaczcie, proszę Państwa.
Y, test.
Co to jest?
Cio.
Co to jest?
Jak coś, to nam możecie powiedzieć w komentarzu, co to może być za związek chemiczny.
Tak, ale zobacz, do ciała się nie klei. Ale zobaczymy, już taka wymemłana.
Czyli... Czy klei?
Czy, czy przykleimy na nie nożyczki? Proszę Państwa.
No, prawie. Prawie.
Ale spokojnie by się przykleiły, jakby była świeżutka. Także y, tą taśmę naprawdę polecam. Jeszcze jak ona kosztuje trzy złote, no to praktycznie można powiedzieć, że jest za darmo w porównaniu do tej właśnie Tesly, Tesli, czy jak to się tam ona nazywa, nie?
Aż żal nie wziąć. Tesa, Tesa.
Tesa, no do Tesy. Tylko nie zjedźcie nas, że to polska firma i kurwa im zrobimy zły P R.
No, później będzie tak, że nie wspieramy polskiej gospodarki. Wspieramy polską gospodarkę. Dobra, czyli ostatnim w sumie gadżetem jest y, taki super uniwersalny pad. Można go połączyć praktycznie z każdą konsolą oprócz Xboxa.
Czemu? On wygląda jak pad do Xboxa w sumie, nie?
Y, właśnie ma takie y, rozłożenie właśnie analogów, triggerów, wszystko.
No.
I jest, jest spoko, a co mnie bardzo przekonało, y, jest y, dosyć wytrzymały i ma bardzo fajną funkcję R G B.
Powiem szczerze, że spoko. Troszeczkę te gałki dziwnie chodzą i tutaj to dziwnie chodzi. No ale wiadomo, do jakichś takich gierek.
Za sześćdziesiąt złotych?
No, za sześć dych to tak. Fajnie jest, że ma tutaj dodatkowe przyciski do jakichś strzelanek. Skok na przykład i przeładowanie, albo kucnięcie. Także yy, ma dodatkowe te łopatki takie jakby, nie?
Dokładnie tak. Testowałem na P S trójce, czwórce, y, Nintendo Switch. Przede wszystkim nawet dosyć długo trzyma bateria. Dopiero mi padł ten pad po dziesięciu godzinach.
Hmm, no to konkretnie.
Dosyć mocnego y, ciorania, nie?
No powiem Ci, miło się trzyma, on jest bardzo lekki w ogóle.
Na plus mi się wydaje, że właśnie widać każdy komponent tego pada.
Jest to na pewno bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o wygląd. Made in China oczywiście. Dla mnie tutaj na pewno są mm, świetne te przyciski, te łopatki tutaj, ala łopatki, nie? To są tutaj akurat, nie, takie łopateczki w sumie.
Mhm.
Na pewno to jest na duży plus. Może dlatego z Xboxem nie chcą się połączyć, bo w Xboxie jakby te łopatki, one odpowiadają...
Są w padzie w Elite.
Tak, mam tego właśnie Elite i tak jakby możesz tylko zaprogramować nie jakby dodatkowe przyciski, tylko już te, które są przyciski.
Tylko jakieś kombinacje.
Możesz przenieść na przykład X tutaj, nie? Nie możesz stworzyć jakby nowego przycisku.
Aha.
I są takie przypadki, że syn jest starszy od matki.
Da się, da się.
To by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Zapraszamy na kolejne odcinki. A w następnych odcinkach zobaczymy, co tam będzie się działo. Może będzie coś ciekawszego, może nie.
Zobaczymy, to jest...
Myślę, że na pewno będzie.
To jest taki wielki kocioł Panoramiksa, nie? Co wyjdzie, to wyjdzie.
Pierwsze koty za płoty. Oglądajcie kolejne odcinki, subujcie, lajkujcie, wyślijcie staremu i komentujcie.
I komentujcie. No to...
Pozdro.
No, no to spierdalam. <laughs>
No.